Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani, witajcie przyjaciele, przyjaciele, przyjaciółki, <laughs> znajomi, bliżsi i dalsi. Witajcie wszyscy. Zobaczcie, wita nas księżyc i już się zmniejsza, zmniejsza, by dojść do nowiu, ale to mamy na to czas. 31 marca 2021 roku. Jutro już kwiecień. Ha, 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 pierwszy kwiecień prima aprilis. Ale to jutro. Sprawdzamy stan gwiazd. Czy wielki wóz obecny? Tak. Wielki wóz obecny. Ale gdzie moje ptaki? Chyba za wcześnie. 4:40 to chyba jeszcze za wcześnie. O, o. A tu wschód słońca będzie o 6:53, a zachód, o, mamy o 19:42. 82 dni do lata. Do lata, do lata. Piechotą będę szła, już idę. <laughs> O, jak pięknie. Przyjemnie, taki, wiecie, delikatny poranny chłodek, ale taki jakże delikatny. Jakże pięknie. O, gdy człowieka nic nie boli, a humor mu dopisuje i budzi się rano i ma chęć, by wstać. Zapraszam na poranną ceremonię picia ziół. Ziółka moje się zaparzyły, a wiecie, jakie dzisiaj ziółka mam? A ciekawostka. Pozdrawiam Kamilkę. Kamilko, dostałam od ciebie czystek. I przyszła pora, by... O, tak. Życie się budzi, ludzie do pracy jadą. Dostałam czystek. Posłuchajcie, ja nie wiem, czy kiedyś piłam czystek. Smak jest mi nieznany. Jakże przyjemnie. No to moi drodzy, jak już wstaliśmy, poranna ceremonia otwarta, to może teraz głęboki wdech i wydech.
Ale przyjemnie się oddycha. Kasiu, dzień dobry. Kasia Mroczek. <laughs> Witaj siostro. Witaj Jadwigo, witaj Mariolo. Witaj Basieńko, witaj Dana. Witam Joanny, Justynki. Dla tych, co weszli w nowe, życzę siły, wytrwałości, miłości. Dla tych, co są sami, ale się otwierają na świat i tak mówią ojej, ojej, ale to słuchajcie, jak człowiek się boi, to już jest dobrze. A jak jeszcze wie, czego się boi, Panie Wuniu, dzień dobry, to jest no chyba największe odkrycie. Może słowo takie stwierdzenie, wie, czego się boi. Nie, wie, co sprawia mu lęk. I jak już do tego doszedł, to zobaczcie, to jest cudowne, bo wie, z czym ma walczyć. Co ma rozkminić. Co ma rozwiązać, jaki problem. A przecież można to zapisać. O, dzwony. 3, czyli 3 kwadranse. O, jak pięknie. I dzisiaj, to już na koniec filmiku, później jeszcze będzie jedna niespodzianka. No jesteśmy przed Wielkanocą. Jest Ostern tu po niemiecku, Wielkanoc, święta wielkanocne. I posłuchajcie, tutaj są piękne dekoracje. I studnie, które są w miejscowościach, są ubierane. Ale to <laughs> na koniec. <laughs> Także jak gdzieś jesteśmy akurat, wczoraj jak byliśmy, jeździliśmy, <laughs> no bo ja oczywiście gdzie jeżdżę z mężem po lekarzach, wczoraj byłam u okulisty, to też ja u okulisty, a mąż pobiegł, żeby nagrać, jak wygląda tutaj w danej, tej czy jednej miejscowości, bo byliśmy w Parsbergu, nagrywaliśmy we Freistadcie, nagrywaliśmy, znaczy no w sumie to on nagrywał, ale żebyście widzieli, jak to wygląda, bo to ładnie wygląda. Taki akcent świąteczny. I to, co jest taką ciekawostką, jak byliśmy chyba pierwszy raz wtedy w Bawarii w 2012 roku, czym byłam zachwycona, no to ubieranie tych drzewek w pisanki. No to jest <laughs> wtedy <laughs> dla mnie to było takie niesamowite zaskoczenie, wiecie, takie wiosenne choinki. <laughs> Pijemy, pijemy. Moi drodzy, to do za chwilę. Halo, halo, jestem, jestem. Zobaczcie, taki mój mały kącik. I zaraz zapalamy świecę. Kącik świąteczny, kącik baziowy. Bazie, świeca. O, jak jasno świeci. Zaraz przygaszę światło. Także tutaj mamy zajączki, czy króliczki, czy wszelkiej maści w sklepach, których jest tak dużo. Tutaj <laughs> też jest zajączek z likierem. To takie tutejsze przyjemności. Też likier, złote zajączki. <laughs> Tutaj oczywiście bazie, które przyjechały po sąsiedzku. Tutaj, posłuchajcie, żabka. Żabka, żabka, żabka i kaczuszka. I kaczuszka. A tą świecę może weźmiemy tak troszeczkę tutaj, tak. No ustawmy tutaj taką małą scenografię. A tutaj kwiaty, o, piękne, które dostałam od Angeliki na urodziny. No i tak, kochani, tak to jest. Ziółeczka są. To jest mój czystek. A ja jestem z drugiej strony. I już gaszę światło. Zostanie tylko świeca. O, jak super. Weszłam do domu. <laughs> Na balkonie przyjemnie pooddychać, wypić kilka łyków i wrócić, by móc z wami dalej pobyć. A jak to jest, że chciałam wam z wami się podzielić, jak tak o tym myślałam wczoraj, że jak byłam chora, jak może powiem słowo tak, nie domagałam, bo można nie domagać z różnych względów, z różnych powodów, bo dotyczy się to nas wszystkich. Raz boli człowieka noga, kręgosłup, głowa, a jak nie boli ciało, to boli dusza. I co wtedy? I co wtedy? I tak sobie wtedy pomyślałam, jak już nie wiedziałam, co się dzieje, bo tak, i ból głowy, i ból ucha, i wtedy mówię, Boże, pomóż. I raz, drugi, trzeci. I tak czekam, tak liczę na tą pomoc, na to wsparcie.
I gdy wracam dzisiaj do tego, to zobaczcie, jak to musi, jak to człowiek tak schodzi nisko w tym swoim stresie i potrzebuje wsparcia. Wsparcia każdego możliwego. Każdego możliwego, a przecież owszem, wsparcie jest, tylko nie widzimy, może nie czujemy. I to, co powtarzam, że potrzebna nam jest druga osoba. Posłuchajcie, potrzebna. I bardzo ładnie wczoraj Kasia Mroczek powiedziała, że jeżeli, no bo weź to wszystko tak rzuć teraz. Nie, no bo masz takie uczucie, że coś jest nie tak, coś robisz nie tak, że to życie jest takie, a nie inne. I może przyszła pora już to wszystko rzucić. Ale to co ja będę robić? Nie, może nie rzucaj, może spójrz na to zupełnie inaczej, że i pomyśl, przecież robię to, co robię i robię najlepiej, jak umiem. To przyjmę tą sytuację do siebie. To, co robię, robię najlepiej, jak umiem. I to jest to moje. I niech ta moc będzie ze mną, bo ja to robię. Czyli otwarcie się, przyjęcie tego, co działam, tego, co myślę. I zobaczcie, jak człowiek, któremu w sumie nic nie dokucza, wyśpi się, to ma humorek z rana, czy cały dzień nawet, a jak jest trochę zmęczony, to się położy, prześpi. Ale gdy to zmęczenie nie mija lub ta choroba gdzieś tam puka do nas, a jeszcze tego nie wiemy, to jesteśmy tacy skrzywdzeni przez los. Takie mamy wrażenie oczywiście. Ale gdy nagle wyjdzie i się okaże, i mówię oczywiście o sobie, bo wiecie, już znacie mnie, że lubię mówić o sobie, o swoim doświadczeniu. I teraz, gdy już to wszystko wypłynęło, czy wiemy, z czym walczymy, ale mniej więcej mam wyniki, mam badania, mniej więcej wiem, co mam robić, ale ważne i istotne w tym wszystkim jest, że robię krok do przodu. Przyjmuję te informacje i przyjmuję, że to tak jest. A jak już przyjmę, to nagle zaczynam to inaczej spostrzegać.
No, może się to wydaje i śmieszne, że no bo słuchajcie, jak rozwiązać problem? <laughs> W sumie to. <laughs> Jak rozwiązać problem? Jak go nie znamy, to jak go możemy rozwiązać? Nie znamy. Wszystko nas drażni, wszystko nas denerwuje, bo nie widzimy, z czym naprawdę walczymy. Co nam doskwiera. <laughs> A gdy już otworzą nam się oczy, a mnie w szczególności to jedno oko się cały czas otwiera, bo ono się nie może zamknąć do końca, <laughs> to zobaczcie, nagle zaczyna człowiek postrzegać inaczej świat. <laughs> No takie mam przemyślenia. <laughs> Ojej, to nie wiadomo, co będzie w ogóle kiedy indziej. <laughs> Dobrze, napiję się tego czystku, może mi się poprawi. <laughs> Tak, kochani, najważniejsze się obudzić pewnego dnia i stwierdzić, tak, jestem tu, gdzie jestem. Co mam zmienić? Nic nie będę zmieniać. Będę tu, gdzie jestem. Uśmiechnę się i wyjdę do życia. I może to jest rozwiązanie. Bo jak tak siedzimy i biadolimy się nad sobą, to co nam to daje? Nic. Chodzimy od lekarza do lekarza, wydajemy kupę pieniędzy na leki, bo wiecie, jak człowiek idzie do lekarza, to oczekuje porady. Tak, porada poradą. Ale oczywiście wspieramy przemysł farmaceutyczny. Dają nam te wszystkie leki. Nie twierdzę, że są niepotrzebne. No nie wszystkie może od razu. Oczywiście część trzeba brać, ale czasem się trzeba zastanowić, czy my chodzimy po to, żeby dostać cudowną pigułkę i żeby nam wszystko przeszło? I żeby nam rozwiązały się wszystkie same problemy, żeby nam się rozwiązały i żeby to wszystko gdzieś uciekło? No po to chodzimy. A mamy usiąść i spisać, co nas gryzie. I zastanowić się, z czym mamy problem. Zobaczyć, chcieć to zobaczyć. A jak już to zobaczymy, to wtedy rozwiązanie przychodzi. Tyle. Masz problem, masz ból głowy, stresuje cię. Włącz sobie live z Kasią. Kasia super mówi. Kasia ma rozwiązanie i ona mówi właśnie o tym. Wyjdźmy na słońce, uśmiechajmy się, mamy piękny dzień, opalajmy się, naładujmy się tym słońcem, tą radością, tą miłością. Otwórzmy się na ludzi, wybaczmy. Tak.
I to, posłuchajcie, to dotyczy nas wszystkich. I mówi, jak jesteś wkurzony, to nie wybaczysz, bo tam ego gryzie cię w środku i mówisz, ale minie godzina, dwie, trzy, wypijesz 3 kawy i mówisz, dobra, to już puszczę. O to chodzi, by zacząć panować nad sobą. No nie inaczej. Gdy rozpoznajemy wroga, to wiemy, jak walczyć. Tylko ten słowo wróg nie jest chyba właściwe. Idźmy do przodu w tym sensie, że rozpoznawajmy te niepoznane rzeczy, by nam było iść łatwiej, by nam żyło się łatwiej. Bo kiedy jest nam łatwiej? Kiedy się budzimy i się uśmiechamy. A jak się budzimy, nie, jak się kładziemy spać i głowę mamy pełną różnych myśli, to zaręczam wam, nie wyśpimy się. Ty się nie wyśpisz, ja się nie wyśpię. Bo oka nie zamknę. Będę się tłukła w tym łóżku. Na prawo i na lewo. A to właśnie nie tędy droga. Kochani, no to takie te moje przemyślenia ostatniego dnia marca. Wczoraj przepiękna pogoda. I zapraszam Was teraz na te nasze obserwacje, nagrania mojego męża, który, <laughs> gdy ja, <laughs> powtórzę, <laughs> byłam u jednego lekarza czy u drugiego, to on biegł i nagrywał świąteczne ozdoby, to znaczy to są zawsze były studnie, no wiadomo, formy są różne i piękna dekoracja wielkanocna, tutaj z Bawarii. Kochani, życzę miłego dnia przy tej świecy, która będzie nam towarzyszyła, a ja pewnego dnia się pokażę, jak już tylko będę mogła. <laughs> Do zobaczenia, pa, do jutra, a jutro już 1 kwietnia. Pa! Tak, tak? <laughs>